Haha.
Złapałam gumę.
O, a to pech. Wskakuj. Inaczej się spóźnisz. Szybciej się nie da? Ruchy, ruchy! Zwabiej! A! Pierwszy!
Wiecie, jak w życiu się plecie.
Prezentacja więc będzie o żabach. Żaba jest zielona, ma cztery nogi i może daleko skakać.
A co by było, gdyby to wcale nie było na niby?
Różnię się od innych ludzi. Wyglądam normalnie, ale czasem jestem zielony, śliski, czteronogi.
Niewyjęty numer, prze pana!
Proszę pana.
Są na ziemi rzeczy, o których się filozofom nie śniło.
Mój nauczyciel jest żabą.
Jesteś za duża na takie bajki.
Gdzie jest pan Franz?
W łazience.
Przepraszam was.
Jeszcze jedno takie potknięcie i straci pan posadę.
Trzeba ciągle bardzo uważać, bo możesz być pożarty.
Przez co?
Przez bociany.
Morderca.
Chciałbym, żebyście mi pomogli.
Będzie dobrze.
Musisz to zobaczyć.
On chce pożreć mojego nauczyciela!
Żaby są ohydne, obrzydliwe. A!
Szkoda, że mnie taki nie uczył. Co panu jest?
Pan Żaba.
Wszystko dobrze?
Spoko.
Wkrótce w kinach.